Cześć moje robaczki, z tej strony Agnieszka. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym podzielę się z Wami moimi hitami, a także kilkoma rozczarowaniami produktów typu Less Waste, które przydają mi się w pracy. Ja jakiś czas temu przygotowałam odcinek właśnie o takich hitach i kitach z kategorii beauty. Mówiłam tam Wam o gadżetach i różnych innych urządzeniach, które po jakimś czasie mi się albo sprawdziły, albo nie. I pomyślałam, że przyszła kolej na to, abym podzieliła się z Wami niektórymi perełkami, no i tak jak mówię, moimi przemyśleniami na temat kilku innych wynalazków i czy rzeczywiście one się sprawdzają, czy nie. Zacznę od tego, że ja do pracy podróżuję dwoma autobusami, podróż zajmuje mi ponad godzinę, także to, jak się zabieram do pracy, też jest dość istotne i też zależy mi na tym, aby mój plecak, który ma też dodatkowe rzeczy, które potrzebne mi są po prostu do wykonywania moich obowiązków, nie był zbyt ciężki, co nie jest do końca łatwe, dlatego zrezygnowałam z toreb na ramię, które po prostu obciążają i nie są po prostu wygodne, na rzecz plecaka. Ja używam plecaka marki Doughnut i kupiłam go może, nie wiem, ze 2 lata temu. Wcześniej miałam Kankena, bardzo popularny plecak, ale on nie był tak wygodny, proszę Was, bo miał rączki. Fakt, że jest inny rozmiar, są różne rodzaje tych plecaków Kankena, ale ten klasyk, który ja miałam, miał dość tutaj cienkie rączki, które niestety pod dużym ciężarem się wrzynały tutaj w ramiona. Dodatkowo on też mi się troszeczkę zniszczył i niezbyt dobrze wyglądał, to kolejna sprawa. A druga, że był dość mały i nie mogłam zmieścić w nim wszystkich swoich szpargałów i on był po prostu wypchany kompletnie na maksa. A nie powiedziałabym, że przesadzałam z tymi rzeczami, które ze sobą biorę. Jak zresztą zobaczycie, moim zdaniem to są potrzebne rzeczy. W każdym razie ten plecak kupiłam sobie później. Niestety zauważyłam też po jakimś czasie, że troszeczkę zmienił kolor i nie wiem, czy Wy tutaj to będziecie w stanie zobaczyć na kamerze. W miejscach, gdzie nie docierało słońce, ten kolor jest bardziej intensywny, a w tych innych no po prostu troszeczkę wypłowiał. Ale poza tym nie widzę tutaj żadnych zanieczyszczeń. Ja go nie prałam, też jeszcze chcę to zauważyć. Ale poza tym nie widzę w nim naprawdę żadnych wad. Mój mąż ma większy rozmiar tego plecaka, moja mama ma ten sam i u niej ten problem się nie pojawił. Być może to jest też poniekąd trochę moja wina, bo później analizowałam, co tak naprawdę mogło przyczynić do tego, że ten plecak po prostu zmienił kolor. Ale w mojej pracy mamy dużo bardzo światła, moje okna w pracy są gigantyczne i ja stawiałam ten plecak blisko okna i możliwe jest, że po prostu słońce, no niestety sprawiło, że kolor się zmienił. Może jeżeli byście wybrali inny kolor, inny, nie wiem, model, to wtedy to by nie nastąpiło. Nie planuję też na razie zmieniać go, bo on <laughs> nadal, tak jak mówicie, no, to służy mi i po prostu by mi było szkoda.
Ale nie ukrywam, że trochę się rozczarowałam tym właśnie zmianą koloru. Zawsze w plecaku mam też jakieś torby, może niekoniecznie korzystam z nich w drodze do pracy, bo wtedy one są w plecaku, ale czasami kiedy wracam i muszę zajechać na przykład po jakieś zakupy, to wtedy też lubię mieć ze sobą torby takie, wiecie, wielorazowe. I pokażę Wam dwie, które mi się wyjątkowo sprawdzają. Jedna z nich jest marki Sézane i to nie chodzi o markę, tylko po prostu o jej kształt, pojemność i to, że całkiem sporo się w niej rzeczy mieści. Te inne, które są węższe, a one zazwyczaj są zrobione, zuszyte z dwóch kawałków materiału, które powodują, że ta torba nie jest dość szeroka. Ona ma tutaj troszeczkę szersze dno, co sprawia, że tutaj naprawdę się sporo rzeczy mieści i mogę spokojnie z nią zrobić, wiecie, zakupy i też sobie założyć na ramię i później wracać z tą torbą do domu. Dlatego bardzo lubię właśnie tę. To jest też druga, którą dostałam od koleżanki, która po raz kolejny ma swoje wady i zalety. To jest ten Turtle Box, przypominający taką siatkę, wiecie, starodawne czasy. I ona jest idealna, jeżeli chcemy przewozić, przenosić rzeczy typu warzywa, owoce, coś okrągłego. Gorzej już jest, jeżeli chcemy włożyć jakieś pudełko, <laughs> jakieś rzeczy, które mają kąty kanciaste. To już ona nie jest tak pakowna i tak, wiecie, praktyczna, ale ma dość mały rozmiar, to też mi się podoba i też zawsze jest w moim plecaku na właśnie takie wypadki, kiedy coś muszę kupić w drodze do domu. Przyszła kolej, abym powiedziała Wam o mojej ulubionej butelce do wody i to jest ta marki Sistema, która bardzo dobrze trzyma chłód. Nie testowałam jej, jeżeli chodzi o parametry z gorącą wodą, a to z tego względu, że tutaj bym nie wlewała herbaty, bo zależy mi na tym, żeby po prostu tutaj trzymać tylko i wyłącznie wodę. Mam jeszcze szklaną butelkę, która ma taki silikonowy futerał, który chroni ją przed ewentualnym pobiciem. Ale problem, jeżeli chodzi o szklane butelki, jest taki, że niestety one są dość ciężkie, a tak jak mówiłam Wam wcześniej, mi zależy na tym, aby zminimalizować wagę mojego plecaka, pakunków wszystkich. Także szklana butelka super, ale niestety, bo nie przyjmuje też zapachów, co jest ważne, ale niestety w przypadku tej butelki, no ona jest dość ciężka i co jeszcze mnie bardzo wkurza, to bardzo mały tutaj dzióbek, z którego się może wygodnie pije, ale już jest ogromny problem, żeby tę butelkę dokładnie wyczyścić. I to też moim zdaniem jest coś, co jest dość istotne i o czym nie zawsze się mówi. Dlatego Wam mówię, że oczywiście tak jak wszystko ma swoje wady i zalety. Ja kiedyś miałam też, bo też na przykład postanowiłam, żeby nie ciągać właśnie butelki z wodą, to miałam oddzielną w pracy i ona właśnie była szklana, też miała taki silikonowy futerał i wyobraźcie sobie, że one też się niestety biją i też tak mi się stało, że po prostu spadła z bardzo małej wysokości. Pamiętam, że kiedyś to nawet na Instagramie Wam pokazałam, co się roztrzaskało po prostu w drobny mak, a spadła może z wysokości takiej, wiecie, kolana na dywan i się pobiła. Nie wiem, jakaś była może też pechowa. W każdym razie teraz noszę ze sobą butelkę cały czas, bo czasami właśnie mam ochotę się napić w czasie podróży i dlatego zabieram ją, ona nie zostaje w pracy.
Ale w pracy mam inne naczynia, z których też korzystam. Tutaj właśnie może teraz powiem o tym, bo jeżeli macie w domu jakieś talerze albo kubki, które może ktoś Wam podarował i nie darzycie ich jakąś super specjalną sympatią, a szkoda ich Wam wyrzucić po prostu albo się ich pozbyć, to to jest dobry pomysł, żeby właśnie zabrać je do pracy i tam je przechowywać. I tak właśnie ja robię z jakimiś talerzami, które na przykład pobiła mi się części, został mi tylko jeden albo dwa z kompletu, to zabieram wtedy taki swój zestaw właśnie też do pracy i wtedy korzystam z tych rzeczy właśnie swoich, że tak powiem. Ja mam to szczęście, że jestem tylko z jedną koleżanką w pokoju i w sumie się teraz w ogóle nie widzimy, także mamy swoje rzeczy, każda z nas, wiem o tym, że nikt tego inny nie używa, chociaż też nie mam z tym problemu, ale ze względu na COVID też u nas w pracy powstały jakieś specjalne ostrzeżenia, dlatego dobrze jest mieć właśnie taki swój zestaw, że tak powiem, który jest w pracy, z którego nie trzeba, wiecie, codziennie ze sobą nosić. I jeszcze mi się przypomniałam jeszcze jedną rzecz, która już niestety jest na stronę tego kitu, albo na pewno nie sprawdzi się osobom, które podróżują tak jak ja środkami komunikacji, publicznej komunikacji miejskiej. I tutaj mówię o kubku KeepCup, który może jest i trendy i w ogóle, ale niestety on jest tak niepraktyczny, bo po pierwsze jest dość gorący, to raz, jeżeli byśmy chcieli pić kawę. Oczywiście mamy tutaj tą obrączkę z korku, no to spoko, możemy tak trzymać, ale jeżeli jest zimno tak jak teraz, to on bardzo szybko, herbata czy kawa bardzo, bardzo szybko w nim ostygnie. Kolejna ogromna wada, która po prostu tutaj dyskwalifikuje go w moim użytkowaniu, to fakt, że on nie jest wodoodporny, znaczy przepraszam, on nie jest, jest przeciekający, czyli nie mogę go wrzucić sobie do plecaka. I oczywiście jeżeli wypiłabym kawę i herbatę, to wtedy mogłabym to, co zostanie, widzicie, tutaj wrzucić, ale jeżeli ktoś podróżuje samochodem, to super. Ja podróżująca na spacer może, jeżeli idziecie, spoko. Ja podróżująca, tak jak podróżuję, niestety u mnie się on nie sprawdza i praktycznie go w tym momencie nie używam, ale mówię Wam o tym. Chyba są teraz jakieś inne wersje, że można zakręcić i silikonowe, że można tak, wiecie, złożyć, żeby on jeszcze mniejszy był, ale na razie nie potrzebuję i raczej nie widzę siebie kupującej właśnie kolejny kubek z tego rodzaju. Kolejna rzecz, którą też, o której Wam mówiłam już wielokrotnie, czekajcie, bo tutaj muszę jeszcze wyjąć inne akcesoria, to pojemniki marki Kuitisan. To jest koreańska firma, która produkuje właśnie naczynia ze stali, które, uwaga, uwaga, można podgrzewać w mikrofalówce i nic się nie dzieje. To jest po prostu szał ciał. I ja generalnie też w 95% zawsze zabieram ze sobą lunch do pracy, czyli albo zabieram resztki z obiadu wczorajszego, albo przygotowywuję coś sobie rano, albo czasami mam gotowce, nie oszukujmy się, Czasami korzystam z obiadów, które możemy jeść w szkole, ale to jest dość rzadkość. W każdym razie te pojemniki, od kiedy je odkryłam, wykupiłam chyba praktycznie wszystkie rozmiary, jakie są możliwe i uwielbiam, uwielbiam, one są lekkie, nic się nie bije, bardzo łatwo je, wiecie, zmywać i zobaczcie, że ja go używam już od ponad roku, nie pamiętam dokładnie, kiedy kupiłam, ale ja już mówiłam o nich może i ze 2 lata temu przy tym filmie, to jeszcze dłużej. I zobaczcie, oprócz tego, że ten plastikowy wieczko jest troszeczkę zniszczony, to reszta pojemnika jest cały czas w super kondycji i po prostu wszystkim polecam i będę zawsze mówić, jak jestem w TK Maxie, jak będę <laughs> następnym razem, nie wiem kiedy, to też wypatrzę może jeszcze jakiś inny, taki mniejszy, okrągły, żeby mogła tam jakiś na przykład, nie wiem, sos wlać albo coś takiego. One są po prostu czadowe, sprawdzają się na piwniki i też do pracy. I tutaj na tą drugą negatywną stronę, chociaż też to jest pojemnik typu less waste, jakby nie patrzeć, bo jest wykonany ze szkła, ale jak się pewnie możecie domyślić, między nimi jest dość duża różnica, jeżeli chodzi o wagę. I po raz kolejny udało mi się zbić dwa takie w plecaku i też nie robiąc nic specjalnego, tylko po prostu wstawiłam tutaj to i wkładałam, jeśli się nie mylę, tę właśnie butelkę i po prostu, nie wiem, czy jestem taka silna, <laughs> słuchajcie, że pierdykło i się roztrzaskało i wszystko w plecaku było pokryte takiej, wiecie, szkła, w drobinkach szkła. Nie jest to złe rozwiązanie, na pewno lepsze niż plastikowe pojemniki moim zdaniem i też z tego naczynia się przyjemniej je, nawet jeżeli nie macie talerzy, wiecie, w pracy, ale mimo wszystko no, jest ciężki. To i się bije, prawda? Także trzeba na to zwrócić uwagę. Jeżeli jeszcze jesteśmy w tej kategorii, że tak powiem, też jedzenia, to pokażę Wam sztućce, które kupiłam jakiś czas temu. Marka Joseph Joseph przychodzą do nas w takim silikonowym futerale i tutaj w środku mamy widelec, łyżeczkę i nóż. One tak się składają w kupę i później je wkładamy z powrotem do tego opakowania. Oczywiście wada moim zdaniem to dość mały rozmiar, bo chyba się już przyzwyczaiłam, ale na początku wolę jednak, wiecie, jeść trochę większym widelcem, jeżeli byłaby taka możliwość. Jedna rzecz, która jest, można powiedzieć, dość dziwna, ale mam wrażenie, że wszystko się czepia tego silikonowego opakowania. Po prostu tutaj, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale cały czas takie drobineczki fruwają i tak samo jest z tym nożem tutaj. Ale porównując je do plastikowych sztućców, uważam, że te są po prostu wygodniejsze i lepsze do używania i też zajmują bardzo mało miejsca w plecaku, ale chyba wolałabym, żeby były troszeczkę większe, żeby przypominały bardziej te pełnowymiarowe. Oczywiście nie są to sztućce, wiecie, takie wykwintne z ciężkością i w ogóle, ale sprawdzają się do pracy. I to też jest fajne, że jak już zjem ten lunch, to wszystko tutaj, słuchajcie, mi się tak, wiecie, mieści w środku i zajmuje jeszcze mniej miejsca i plecak jest jeszcze lżejszy pod koniec dnia, co też mnie bardzo cieszy.
Kilka z Was po tym ostatnim filmie powiedziało mi, że zabiera ze sobą do pracy też szklane słoiki, w których właśnie pakuje czy to zupę, czy to inne jedzenie, co jest moim zdaniem, nie wiem, czemu na to po prostu nie wpadłam. I od tamtego czasu też w sumie zaczęłam to robić. I na przykład zbieram słoiki po jakichś takich dziwnych, malutkich rzeczach. Tutaj nie pamiętam, co było w tym. Jakaś chyba pasta, czy coś takiego. I albo tutaj wlewam sobie porcję mleka. Kiedyś tego mleka korzystałam więcej, teraz troszeczkę mniej. Tak jak mówię, sama jestem, nie mam z kim tej kawy nawet czy herbaty w pracy pić. Dlatego korzystam z tych mniejszych pojemników, po prostu biorę tylko tego mleka, ile jest mi go potrzebne. I tu czy na przykład, czy w takim malutkim słoiku. I też, jeżeli by się nawet pobiło albo coś z nim się stało, to też nie będzie szkody. I to jest kompletnie, wiecie, less waste, bo jakby nie patrzeć, większość z nas pewnie w ciągu tygodnia, w ciągu dnia, miesiąca wykorzystuje jakieś produkty, które właśnie przyszły do nas w szklanych słoikach. Także to jest też moim zdaniem super rozwiązanie. Mam też w pracy metalową słomkę, jeżeli bym taką potrzebowała. Ona się przydaje zazwyczaj latem, kiedy jest gorąco, kiedy, wiecie, więcej wody piję, żeby tak, wiecie, na szybko, ale tak generalnie nie mam też zbyt dużej potrzeby korzystania ze słomki, bo nie mam jakichś tam posiłków takich, żeby one wymagały jedzenia słomki. Jeszcze chcę Wam pokazać torebki Stasher, które się super sprawdzają i które po prostu uwielbiam. Po raz kolejny można by było do tego na przykład wykorzystać słoik i przesypać sobie garść orzechów do niego właśnie, porcjować, ale tutaj też ten less waste polega między innymi na tym, że ja kupuję większe opakowania, mieszam te wszystkie orzechy razem, a potem biorę sobie garść, wydzielam taką dzienną dawkę. Także to jest moim zdaniem fajne rozwiązanie. Moi chłopcy też do szkoły chodzą z takimi torebkami i tam mają rodzynki. Mam, jeżeli chodzi o te torebki, to są ich różne rozmiary, różne kształty. Tutaj można wsadzić na przykład kanapkę, czasami biorę też owoce, banana i nie chcę, żeby mi się zgniótł, chociaż wiem, że takie są specjalne też opakowania na banany, ale niektóre mają inne kształty i też banany są w różnych kształtach. A chyba każdy z nas miał przygodę z roztrzaskanym, z rozgniecionym bananem, czy na przykład gruszką w torbie. To żeby tego uniknąć, można właśnie korzystać z takiej torebki. Taka większa też właśnie, czy na kanapkę, czy na coś tam, nie wiem, innego. Także one są naprawdę bardzo fajne i polecam. I też używam już od kilku lat i nic się z nimi nie dzieje. Fakt, że nie wiecie, nie myję w jakiejś gorącej wodzie, ani nic tutaj takiego, co jakieś wydziela zapachy specjalne. Nie noszę niczego, co wydziela specjalne zapachy, ale fajnie mi się sprawdza. Jedna rzecz, którą ja przygotowałam filmik kilka lat temu, DIY, jak zrobić w domu woskowijki. Nie sprawdza mi się tak dobrze właśnie, jeżeli chodzi o zabieranie do pracy, bo zdarzyło mi się kilka razy, że kiedy właśnie zawinęłam kawałek chleba czy kawałek ciasta, które zrobiłam właśnie w tą woskowijkę, to ona mi się w plecaku rozwinęła i coś mi się pokruszyło. Nie jest, cały czas lubię przykrywać na przykład jakieś, nie wiem, czy miseczki, czy jakieś produkty właśnie W lodówce tą woskowijką, wtedy się sprawdza, w domowym zaciszu, ale jeżeli chodzi o takie, wiecie, wypady większe do pracy i gdzie wszystko się, wiecie, w plecaku może przewalać ewentualnie, to wtedy ona nie do końca mi się sprawdziła. Ale pomyślałam, że też Wam o tym powiem, bo to jest, no moim zdaniem dość istotna informacja. Oczywiście Wy możecie mieć na ten temat inne zdanie, ale ja zauważyłam, że jednak wolę te torebki, które się zamykają i tutaj nic się po prostu z nich nie wydostaje. Nawet jeżeli tutaj włożymy coś, co jest płynnego, albo coś, co nie było płynne, tak jak na przykład banan albo gruszka, ale się zrobiło <laughs> po podróży. Tak. O tym, jak ludzie marnują papier, czy też inne materiały w miejscach pracy, nie będę tutaj się wypowiadać, bo po prostu ciśnienie mi się od razu podnosi. I fakt, że nie wszyscy może robią to specjalnie, ale po prostu czasami aż mnie no, <laughs> wstrzącha. Dzisiaj się skupiłam na tych właśnie takich gadżetach, produktach, które mi się bardzo sprawdzają i czekam teraz na Wasze opinie, jakie są Wasze ulubione i sprawdzone rzeczy. Czy myślicie podobnie do mnie, czy może korzystacie z jednorazowych, czy może w ogóle macie jakieś jeszcze inne rozwiązanie, o którym ja Wam nie powiedziałam. Oczywiście, jak zwykle, nie zapomnijcie o kciuku w górę. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się i do usłyszenia niedługo. Pa, pa!